W podpunkcie B nas interesuje wysokość i pole trójkąta. Nadal mówimy o trójkącie równobocznym, czyli zapiszmy tak, wysokość i pole trójkąta. Skoro wiemy, że opisano na nim okrąg o promieniu 6 cm, czyli skoro okrąg jest opisany, no to oznacza, że promień oznaczymy dużą literką R. Skoro wiemy, że jest to trójkąt równoboczny, to ten trójkąt ma taki oddzielny wzór na wyznaczenie wysokości i ten wzór wygląda w ten sposób, że H to będzie A pierwiastka z 3 przez 2. Wzór na pole trójkąta równobocznego już tutaj wykorzystywaliśmy, czyli A kwadrat pierwiastka z 3 przez 4. Czyli zauważcie, że nieważne, czy my szukamy wysokości, czy my chcemy wyznaczyć pole tego trójkąta, tak naprawdę musimy znać A, żeby to sobie podstawić czy do tego, czy do tego wzoru. A czym jest A? No A to jest długość boku tego trójkąta. Co my wiemy? Znamy promień okręgu opisanego. No to musimy się zastanowić, jaki jest wzór na ten promień. Wzór na promień okręgu opisanego na trójkącie równobocznym to A pierwiastka z 3 przez 3. Czyli skoro my znamy ten promień, to oznacza, że w miejsce literki R możemy podstawić szóstkę, no skoro tyle ten promień jest równy. No to podstawmy. 6 równa się A pierwiastka z 3 przez 3 i teraz A to będzie nasza jedyna niewiadoma. Jeżeli wyznaczymy A, no to bez problemu obliczymy i wysokość, i pole tego trójkąta. No to po kolei. Najpierw trójka z mianownika, czyli mnożymy obustronnie przez 3. 6 razy 3 to 18. Tutaj nam trójki nam się skrócą tak ładnie, czyli zostanie nam tylko licznik a pierwiastka z 3. Między a a pierwiastkiem mamy mnożenie, czyli obustronnie podzielimy przez pierwiastek z 3. Zatem 18 podzielić przez pierwiastek z 3 zapiszmy w ten sposób. No a tutaj nam się te pierwiastki skrócą, czyli zostanie tylko literka A. No i fajnie byłoby, gdybyście jeszcze tutaj pozbyli się niewymierności. Czyli jeżeli mamy 18 przez pierwiastek z 3, to oznacza, że mnożymy licznik i mianownik tego ułamka przez pierwiastek z 3. Mamy tak, 18 razy pierwiastek z 3 to 18 pierwiastków z 3. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 9, czyli 3. Tu mamy mnożenie, czyli skracamy przez trójkę. Mamy 6 oraz 1, czyli 6 pierwiastków z 3 i to będzie długość boku tego trójkąta. Czyli możemy sobie zapisać, że mamy 6 pierwiastków z 3. No to jak mamy A, policzmy H. Czyli H to będzie A, czyli 6 pierwiastków z 3 razy pierwiastek z 3 podzielić przez 2. No to tak, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, czyli 3, czyli mamy 6 razy 3 podzielić przez 2, 6 razy 3 18, 18 przez 2 to 9, czyli wysokość to 9 cm. Pole też obliczymy bez większych problemów, no bo pole to będzie a do kwadratu, czyli 6 pierwiastków z 3, do potęgi drugiej razy pierwiastek z 3, no i to wszystko musimy podzielić sobie przez 4. No to tutaj może gdzieś z boku 6 pierwiastków z 3 do kwadratu, czyli 6 do potęgi drugiej to 6 razy 6, czyli 36. Pierwiastek z 3 do kwadratu to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, czyli 3. I 36 razy 3 to będzie 108. Czyli to do kwadratu to będzie 108 razy pierwiastek z 3 przez 4. No i teraz możemy to sobie skrócić przez 4, można też przez 2 na przykład na początek, czyli 4 na 2 to będzie 2, 108 na 2 to 54, no i 54 i 2 można jeszcze przez dwójkę, czyli mamy 27, czyli otrzymamy 27 pierwiastków z 3 centymetrów, uwaga, tym razem kwadratowych, no bo w jednostkach kwadratowych podajemy pole.